Powiedzieli, że się nie ruszałeś.
Jeden zabity.
Strzelasz, tam dobrze strzelasz, tam dobrze strzelasz. W lewo.
Jeden zabity, jeszcze jeden jest. Szkuleje znowu. Zabity.
Tak to bym nie chciał. Ja bym chciał zwycięskie starcie dwóch na dwóch. Jeden zabity?
W ogóle z mojej pozycji jest słaby widok.
Cio, czekaj. Zabiłem jedno. A nie!
No poprawili luty w tych niektórych rzeczach, więc...
Krzaki! Ktoś przy drodze jest. Pod nami przy drodze jest ktoś.
Wiem, słyszę, jak biegnie.
Jeden zabity.
Ja idę na drugą stronę. Patrzę się tam.
Nie. Strzela do mnie.
Też jeszcze jeden świgam. Na dół.
Zeskoczyłem na dół.
Jestem jeszcze na górze.
Schował się.
Mhm. Ja za czerwonym kontenerem jestem.
We're coming. You hear?
Nie wiem, czy on nie chodzi pod.
Kurwa, on lewej niemiecką e, ciągnikiem. Zabiłem.